Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do
That sniper was good. He must have worn a vest.
It's like he just faded into the night.
Dróg Rzeźni.
A real pro.
I'm sure it was this general or somebody working for him.
Yeah, but why kill Lola?
To silence her. He hired her to hit those deposit boxes. She could ID him. He's the key to this, all right.
Yeah, but who is he?
He could be with the Triad, but it doesn't jive. Let's backtrack. What exactly do we know about Cypress Holdings?
There's every indication Cypress is used by the Russian mob to funnel money, but it's an offshore trust. It'll take eons to track down the real owners.
Yep, it's real scarce, but they do own a local jet leasing company at the Santa Monica airport.
Okay, how about I check it out?
Be careful, Nick.
No dobra, to lecimy. Epizod 5, misja pierwsza.
Time to hit the road, Jack. Or, Nick.
Więc co my tu mamy? Jedziemy.
Give me the fucking money or you dead.
O, ja cię kręcę, ale bym wydachował. Dobra, zasuwamy tam jak najszybciej. Tam dojechać. Ja tu jakoś jeżdżę po środku tych dróg. Wiecie, fajna by ta gra była, jakby ją zrobili na nowej grafice, nie? Nowa grafika, na przykład wchodzenie tutaj do budynków. Nie jest tak dużo tych budynków, więc śmiało by mogli zrobić wchodzenie do tych budynków. Takie całkiem, całkiem fajne. Ogólnie fajna taka grywalność, nie? Że policjantem tutaj rewizujesz, możesz każdego na ulicy zrewizować, każde auto buchnąć.
Ay, ay, ay! This town's going straight to hell!
No, auta się rozwalają. No, to tak myślę, takie... Wow, ale przeszedł blisko. Myślę, że musielibyśmy znaleźć taki sklepik z bronią i tam się wtedy zmieniło broń. Tak mi się wydaje. Więc może jak dziś trafimy taki sklepik z bronią, to sobie wstąpimy do niego zaraz.
Jeszcze troszkę tej drogi jest, na razie nam nic jej nie ubywa. To tu chyba jest najgorsze, bo jeżeli by nie było tych przejazdów, to praktycznie byśmy już byli w połowie tych misji wszystkich. A tak są te długie przejazdy, które zajmują nam połowę odcinka. Mamy parking, stację i ten. To nie mamy broni.
I'm gonna make you scream like a cat in heat.
Dobra, nie wiem, na którym tu zasuwać na dół. Więc jadę teraz w dół. No się chyba oddalam już od tego znacznika.
Oh, where's my shotgun?
No teraz to na pewno się oddalamy. Ło. Dobra, próbujemy, bo robimy takie koła jakieś, jak nie wiem. O. Jest to po drugiej stronie, tu się nie da przejechać. O, tu się też nie da przejechać. Objechać naokoło.
Ah! Chinga su madre!
Jedną uliczkę wcześniej. Tutaj i tutaj. Dobra, zrobimy sobie ten. Zobaczymy, co tutaj mamy zrobić. Co my tu mamy? No 5. Próba jeszcze raz.
Yeah!
Próbujemy teraz większą szybkością.
Oh yeah, what a rush!
Dobra, nie można za bardzo hamulcem hamować, bo zarzuca na fest.
A, trąciłem jednego.
You gotta do better.
Nie, nie udało się. Jeden rozjechany, czyli 5. Dobra, nie będziemy się męczyć, poćwiczę sobie to kiedyś indziej. Dobra, wychodzimy. Jedziemy na jakąś misję, bo
Now, hand it over to Grumpy.
Just me, the car, and the road. Now
The
nie
that's
watch
zrobimy tego w życiu. I tu trzeba poćwiczyć troszkę. Teraz nie mamy czasu po prostu na zabawę, żeby tyle razy powtarzać jedną misję.
Yep, that's the place.
Musimy się wziąć za coś innego.
Wow. The vodka must have run out or something. The General strikes again. Hey, leaving the scene of a crime? Man, everybody's always in a hurry in this town.
Załatwiają mnie tak szybko. Nawet nie mam pojęcia, jak ich zatrzymać.
Rotten dentures. Always something stuck in
You can't run, you can't hide. Ah!
Stop right there, police business.
Taksówką to ja go nie dogonię.
The city of LA appreciates your cooperation.
Wolną taksóweczką. Nie ma szansy chyba dogonić takiego auta. Nie, on daleko nie pojechał.
You can't outrun a bullet, sucker. Ready, aim.
Yeah, I can see the light.
Ha ha ha! Run, Forrest, run! Hands up, nice and cozy.
Dobra, poddał się. Całkiem dobrze. No to trzeba kilka razy spróbować, żeby opanować, jak ich zatrzymać.
Nick, where the hell are you?
Rosie, the general's men just hit the Russian hangar. It's body bag central. They're Asians, but it ain't the Triad.
Nick, there's a hostage situation at the First Equity downtown. A bunch of militants took the entire building.
It's gotta be the same crew. I bet it's the general.
Just get your ass over here now.
Shit! Time to hit the road, Jack.
Szybko się... A, taksóweczką, tak?
Or, Nick.
Już to widzę.
Come on, somebody get me out of this traffic.
<laughs> Szybkość niesamowita taksówką. Jeszcze pewnie nie będę wiedział, gdzie zjechać. No, nie no, gdzieś tu zjechać. Tej autostrady.
Ah, I got a bad feeling about this.
Damn, look at that! Crazy!
Zasuwamy, no będzie minuta. Będzie ciężko tą taksówką. Ale zobaczymy, zobaczymy. Może się uda. Już to widzę, a ile mamy? 40 sekund.
Gaz do dechy wciśnięty i gzujemy ile można, no. Jeszcze daleko, daleko.
Ah, I got a bad feeling about this.
20 sekund, no. Nie wiem, ile bym gazu trzymał, no to taksówka nie da rady jechać szybciej. Może tak na styk? Nie, nie damy rady. 7, 6, 5,
I can't go fast enough!
4, 3, 2, 1.
Hey, sometimes I even amaze myself.
Co? Zaliczyli czy nie? Zaliczyli. <laughs> Na ostatniej sekundzie.
What the hell's going on?
A squad of what we believe to be East Asian commandos are taking over the bank. They're demanding 500 million.
They just clipped Ivan at the hangar. What's this bank got to do with any of it?
All Cypress holding deposits were transferred here yesterday, that's what.
This general is obviously getting desperate, but I've got him where I want him. The SWAT team is on its way.
You gonna start a war out here? Aren't there people inside?
You just stay out of this, Kang. I'll handle it my way. Got it?
Forget it, man. I'm going in.
Kang, you're disobeying a direct order. Yeah.
Lock and load. Double the pleasure, double the pain.
No, leżeć.
Steady now.
Dobra, dostał. Ten dostał, zaraz tu powinno wyleźć więcej ich.
I need some major bandages.
Dobra.
Ready, aim.
Dobra, dostał. Dostał, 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 dostał.
Tego musimy sprzątnąć jak najszybciej. Się gdzieś tam schował, ale on jak wyskoczy, to nas załatwi.
Time for plan B.
Szybko, szybko, szybko. Dobra, mało żytka. Nie ma takiej apteczki gdzieś, nie ma. Niech też nic nie ma. Dobra. Lecą pewnie. Dobra.
Mess with the best, bleed like the rest.
Dobra, liczmy, że naładują nam życie na fulla teraz. <laughs>
All right, come to Neo. Oh shit, it's dim sum time. Hey, how about arm wrestling? Anybody? Didn't think so. You're about to witness the strength of street knowledge.
Dobra, tu jest apteczka.
Hey, maybe you guys just need a big hug. Come to daddy! Suck on these, bitch!
It's a good day to shoot someone. Boom, bada boom! Kicking ass and taking names.
Dobra, chyba się udało. Teraz to do góry jedziemy.
Way too quiet in here.
Dobra. Jedziemy to ostatni raz, bo ile razy można jechać tę samą misję.
Lock and load. Suck on these, bitch! Damn that twitchy finger! It's a good day to shoot someone. Oh yeah, just what the doctor ordered.
Dobra. Zerkniemy, czy nie ma jeszcze gdzieś jakiejś apteczki, żeby mieć więcej życia, ale nie ma nic.
Come to daddy!
Dobra.
You're about to witness the strength of street knowledge. I need some major bandage.
Dobra, leży. Odbijemy żytko, bo jest mało.
More. I'm not gonna reason with you. I'm just gonna shoot you.
Dobra, leży. Leży, idziemy dalej.
Oh yeah, just what the doctor ordered.
Dobra.
It's a good day to shoot someone. Health! Don't fail me now. Ready for action. Come to daddy!
Dobra, leżą. Dobra, paniczka, uciekaj. Dało ci się przeżyć. Ostrzał z takich karabinów, to się cieszę.
Oh, man. This mess is gonna take one shitload of paperwork.
To się cieszę. Nie, ja tu zbieram karabiny, a on mi je wyrzuca. No co za... Uff.
Pan, pan, pan. Rambo, eh?
No, Nick Kang. And you must be the general.
Han Yu Kim, North Korean Army.
Commies. It figures. Let me guess. You asked the Ruskies to launder your dirty bills, but they wiped you clean.
This money was for my country. We will starve no more.
Look at that. And I was just thinking you were some...
I want my money now!
Or what?
Or this! Yow!
Get up, Nick! Get up! Okay, let's do this.
하나, 둘, 셋!
I'm not doing well. You just suck.
No, dawaj.
You better stay down. Oh, stubborn, are you? It's just a flesh wound.
O.
Dobra. Udało się.
Shit, I could have done that with one hand tied behind my back.
Dużo nie brakowało.
Sorry, pal. You should have asked for foreign aid.
America will never make us beg. Never!
Oh, shit. Kang! Where's the general? What the hell happened here? You hear me? Answer me!
There's more to it than this. I know it.
Where? Kang, where do you think you're going? Answer me! Kang, you can't walk off the case! Kang, you're walking off the case! You hear me?
Now, I never made detective, but let me give you a piece of advice. Don't believe what you see at the movies. In all my years here, I ain't never seen a case where it all clicked together as kosher as a Hollywood flick. Now, the ugly truth is, at the end of the day, you go home and wonder about all those loose ends, even as you sit on the crapper trying to read the Times, or maybe you're trying to smooch some babe after a nice dinner. But you find yourself fretting over a pinky found at a crime scene 3 years ago, and you can't help thinking, shit, who belonged to that frigging pinky? Yeah, being a detective is a real bummer, but you do it anyway. You get up in the morning, you try again, hoping that next time, you get it right. And you know what? You just might. Then again, you might just screw it up again. Kudos to the big E to the O to the D detective.
Dobra, coś nam się tu udało. Nie no, epizoda nie będziemy przechodzić jeszcze raz. Się nam udało, wychodzimy. No i dobra, tyleśmy zrobili, więc myślę, że na dziś wystarczy. Dzięki za oglądanie. Do następnych odcineczków. Cześć wam!